Cześć kochani, witam się z Wami na vlogu weekendowym, weekendowym, a jest dopiero godzina środa. Środa, godzina pierwsza trzydzieści. Ja dzisiaj się zwinęłam z pracy o godzinie dwunastej, a, bo czemu nie? My mamy w pracy takie godziny flexi hours, e, które, że, które możemy użyć kiedy chcemy, bez podawania przyczyny, a tylko wychodzimy i mamy płacone. Ja zazwyczaj nie mogę używać tych godzin jako lead, kierownik działu, e, no bo tak dziwnie zostawiać team, ale w środę mamy podwójną zmianę, a dzisiaj właśnie nie prowadziliśmy, a był ktoś do pomocy, także w sumie ja nie byłam aż tak potrzebna, więc stwierdziłam, że, e, sobie wykorzystam te godziny, bo tak to jest mi ciężko je w inne dni wykorzystać. Andrzej niestety jest w pracy, albo stety, e, także mam parę godzin tylko dla siebie. I tak wyszło słoneczko i myślę, że wyjdę właśnie sobie na spacer. Po spacerze wrócę, e, przeczytam książkę, nie, poćwiczę i przeczytam książkę. Cały wieczór z książką, kąpiel dzisiaj, spa mam zaplanowane takie mega. E, pogadamy sobie też o książkach, słuchajcie. Przeczytałam kolejną książkę i zaczęłam kolejną. Także jest styczeń, e, dzisiaj jest, e, szóstego stycznia, a ja już jestem na mojej trzeciej książce roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo takie fajne książki teraz czytam. Ale o tym porozmawiamy sobie pewnie jutro, e, bo nie chcę dzisiaj za dużo mówić do Was, bo nie chcę, żeby ten filmik wyszedł za długi. Mm, dostałam piękne prezenty na urodziny w tym, e, tygodniu, będąc w pracy, ale o tym też powiem Wam jutro, bo teraz nie jestem przygotowana, a nie chcę, żeby to trwało długo. Chciałam się tylko tak przywitać i rozpocząć tego vlogmasa. Także zapraszam na trzy dni ze mną. Hej, hej, witam się z Wami już, e, w czwartek. Powiem Wam, że ten wczorajszy dzień dał mi bardzo dużo. E, to, że właśnie byłam sama i w ogóle, e, bardzo się cieszę, że pojechałam wcześniej do domu, bo, bo było mega. E, cały wieczór się relaksowałam. Tak jak wiecie, byłam na spacerze, spacerze na marszu, bo to jest różnica marsz, a, marsz a spacer. Na spacery chodzę z André powolutku, a na marsz chodzę sama i, że tak powiem, zapierdzielam. E, I co, co Wam chciałam powiedzieć? I zrobiłam też trening wczoraj chyba godzina dziesięć. Potem byliśmy się, a potem czytałam książeczkę, e, skończyłam ją czytać, o książkach sobie zaraz porozmawiamy. I później, e, pojechaliśmy się przejechać, widzieliście na Instagramie sarenki. I później znowu wróciłam i czytałam, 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 skończyłam książkę o północy. E, dzisiaj rano spało mi się dobrze, bo spałam, była dziesiąta, jak zadzwonił mechanik, e, że przyjedzie po samochód zabrać. Z samochodem okazało się gorzej niż myśleliśmy. Myśleliśmy, że naprawa będzie około sześćset funtów, ale możliwe, że to będzie tysiąc sto. E, dlaczego tak dużo? Moglibyśmy go naprawić ze sto pięćdziesiąt, ale, em, to nie znaczy, że ten samochód by pojeździł dłużej niż tydzień. Mógłby pojeździć tydzień, mógłby pojeździć dwa, miesiąc albo dwa i znowu by pewnie padł. E, także wymieniamy całą skrzynię biegów. E, Ze wszystkimi częściami już full wypas, e, żeby mieć po prostu to zrobione. A dlaczego? Dlatego, że jak wiecie, my jeździmy dużo i to jest też różnica tego, dlaczego nasz samochód częściej od innych samochodów jeździ do mechanika. Bo wiadomo, jeżeli ktoś używa samochodu tylko do pracy i na zakupy, to ten samochód większość czasu stoi. U nas ten samochód jest ciągle w ruchu. Mój w weekend potrafimy pięć sześć godzin spędzić w samochodzie. My potrafimy pojechać godzinę w jedną stronę, żeby się przejść dziesięć minut na spacerze. Może nie dziesięć, ale czterdzieści minut. Nie wiem, dzisiaj pojechaliśmy do Bedford. Um, pojechaliśmy do Bedford na spacer czterdzieści pięć minut, gdzie jechaliśmy czterdzieści pięć minut, a potem w drugą stronę jechaliśmy znowu, znaczy dojechaliśmy do domu i znowu jechaliśmy czterdzieści pięć minut, bo miałam ochotę na Starbucksa, a koło nas nie ma Starbucksa. Także wiecie, my lubimy spędzać czas w samochodzie, lubimy dużo jeździć, także wiadomo, ten samochód będzie się eksplorował więcej niż ktoś, kto tego samochodu używa mniej. To tak samo jakbyśmy, nie wiem, ubierali jeden sweter codziennie, a ktoś inny ten sam sweter by ubierał tylko raz na tydzień, to wiadomo, że ja ubierając ten sweter codziennie, szybciej go zniszczę. No także trudno, ale tak naprawdę jest to naj... ostatnia rzecz już w tym samochodzie z tych drogich i będzie on zrobiony, więc jeżeli przyjdzie nam w kwietniu, nie w kwietniu, ale powiedzmy w przyszłym roku po zakupie domu wziąć jakiś samochód na raty, ten będziemy chcieli zwrócić do salonu, wiecie, żeby wtedy te raty były mniejsze, albo nasza wpłata własna po prostu będzie te, nie wiem, pięć tysięcy powiedzmy, to wtedy też lepiej taki samochód będzie, więcej nam dadzą za taki samochód, który jest full zrobiony, będziemy mieć na wszystko papiery i tak dalej. Także no trudno, tysiąc to, to nie są małe pieniądze, to po prostu jest masakra. Jeszcze w tym tygodniu mieliśmy dostać ten bonus po trzysta funtów, także sześćset funtów bonusa świątecznego, ale się okazuje, że chyba dopiero w połowie dwudziestego stycznia nam go dadzą. Także bez tego bonusu, um, więc troszeczkę lipa. No ale trudno, jutro mamy wypłaty, ale trzeba będzie nadruszyć konto oszczędnościowe, no bo wiadomo, trzeba i zatankować i trzeba zrobić za zakupy. Ale trudno, takie jest życie, już powiem Wam, nawet się nie denerwuję. E, więc wstaliśmy dzisiaj rano, pojechaliśmy do Subwaya na śniadanko, bo tak miałam ochotę na Subwaya, już dawno nie byliśmy w Subwayu, także wzięłam sobie chicken tikka sandwich na Italian herbs, e, chlebku po prostu niebo w gębie. Potem byliśmy właśnie w Starbucksie. W Starbucksie nie ma mojej kawy już, toffee nut latte, bo to była wersja świąteczna, ale pani mi dała karmel z czymś tam i z hazelnut chyba i było tak samo dobre. A potem pojechaliśmy do Costy, bo pojechaliśmy do Bedford. W Bedford byłam na marszu, e, cztery i pół kilometra bodajże, taki szybki marsz, tak, marsz, taka wróciłam zmarznięta. I mówię do Andrzeja, jedziemy do Costy po kawę. I w Coście mam nową kawę, wa-, Vanilla Coconut Latte. Bardzo smaczna, ona jest jakaś, e, z tych, zrobili teraz taką jakby zdrowszą wersję. Jednak to są, e, oats, e, tam są wersje też jakieś z, bo później chcę pojechać znowu po Costę. I tam jest wersja kawy z proteinami. O, na tą proteinową kawę chcę, e, pojechać. E, pewnie jak pojedziemy odebrać samochód, bo jest możliwe, że auto będzie zrobione dzisiaj, bo oni go wzięli dość wcześnie rano. E, byłam też w Luton odebrać, e, biżuterię. Wczoraj wieczorem sobie siedziałam na internecie. Jak wiecie, w tym roku powiedziałam Wam, że nie będzie u mnie hauli kosmetycznych i ciuchowych, bo staram się to e, zmniejszyć, że tak powiem. Udało mi się, nie kupiłam żadnych kosmetyków. Było dość sporo ciuchów e, Lamu i Miss City na promocjach, ale nie kupiłam nic, bo jeżeli już mam coś kupić, to albo coś z nowej linii, ale coś takiego mega, mega, albo coś z rzeczy, które mam, tylko inny kolor na promocji, ale akurat nic tam nie było takiego wow. E, odłożyłam więcej pieniędzy niż powinnam w tamtym tygodniu i jeszcze mi troszkę zostało. Także tego stwierdziłam, że skoro samochód ma tyle kosztować, to ja też mogę sobie coś kupić. I wczoraj wieczorem siadłam na live'a. Ja nie lubię kupować biżuterii z postów, nie lubię kupować biżuterii ze zdjęć, chociażby były za dwa funty, to nie kupię. Po prostu lubię ją widzieć na żywo. I teraz właśnie cały czas kupuję od dziewczyny, którą znam, która mieszka w Luton. Mogę sobie podjechać, zabrać, albo jej mąż przynosi mi do pracy e, biżuterię i bardzo fajne sobie kupiłam rzeczy, zaraz Wam pokażę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, chyba trzynaście rzeczy i zapłaciłam czterdzieści sześć funtów. Jakoś tak naprawdę mało, naprawdę mało. E, także bardzo się cieszę. Ale szybko przejdźmy do tego, co dostałam na urodziny. Od Justynki dostałam, zobaczcie, buteleczkę Malibu, oczywiście. Cukiereczki Lindora, ale Lindory są uandresowane w szafie przed jego mamą, bo ona nam wszystko zjada. I dostałam taki zestaw, zobaczcie, jaki fajny kieliszek na gin. Tutaj mamy mały gin i tutaj mamy od razu e, wodę, tonik chyba bodajże, żeby sobie drinka zrobić. Dzisiaj to zrobię. E, dostałam od Olgi regenerujący krem do rąk. E, mega pachnie, słuchajcie, mega pachnie. Taki, w ogóle to, zobaczcie, to opakowanie jest mega słodkie. I pachnie tak, no fajnie bananowo, ale nie tak przesadnie jak niektóre kosmetyki, bo ja nie lubię, jak ten banan jest aż tak mocny, że aż um, przesycony, że tak powiem. I dostałam zestaw biżuterii z, z Wezi. To jest firma dość znana teraz w Polsce, jeżeli chodzi o biżuterię. I oczywiście jakże można by było inaczej. Coś, co uwielbiam najbardziej, co już mnie znacie, jest to zestaw celebrytka i kolczyki krzyże. Po prostu przepiękne. Wiem też, że zostanę zestaw pędzli, limitowaną edycję Technic, ale kolega zapomniał wziąć ich do pracy, także dostanę je pewnie w środę i Wam wtedy też je pokażę. A teraz już przejdę do pokazania Wam biżuterii, której kupiłam. Tak jak mówię, nie pamiętam pojedynczych cen, dałam za wszystko około czterdziestu siedmiu funtów, jak dobrze pamiętam. Um, idę teraz ćwiczyć, dlatego też widzicie stanik sportowy. Idę ćwiczyć i jeżeli mi starczy czasu, to jeszcze pójdę na jeden marsz, bo waga powoli schodzi. Ostatnie parę dni było dla mnie bardzo ciężkich. W piątek jutro ma przyjść okres, a ja po prostu wieczorami jadłam jakieś pierdoły. Nie byłam głodna, po prostu miałam ochotę, także troszeczkę mi przybrało. Wiecie, ja nie będę Wam tutaj udawać, że no tak, jem tylko jabłka i sałatę, ja nie wiem, że ta waga mi podskoczyła i nie spada. Nie, u mnie zobaczycie samą szczerość, po prostu sobie za dużo pozwoliłam, ta buzia mi się nie zamykała, słuchajcie, lindorków też troszeczkę pojadła, no i jest jak jest, waga na plusie. E, jeden kilogram już mi się udało zrzucić, e, z dnia na dzień po prostu, bo wczoraj się opamiętałam, a dużo i było ruch. No i dzisiaj tak samo jest dobrze. E, patrzyłam teraz na wagę, jest e, bardzo przyjemna, także myślę, że Taki mam cel, żeby chociaż w lutym zobaczyć tą moją liczbę, którą chciałam zobaczyć w styczniu, ale zobaczymy. Bez spiny, bez spiny, ale właśnie dlatego chcę iść poćwiczyć i jak czas pozwoli, to pójdę się też przejść. Także biżuteria, ale książki, książki, słuchajcie. E, słuchajcie, jak wiecie, przeczytałam już trzy książki e, w tym roku. No i gdzie jest ta, którą zaczęłam? Trudno, tą, którą zaczęłam teraz czytać, zobaczycie później. Pierwszą książką, za którą się wzięłam w tym roku, to była Jedyna szansa. Świetna książka, już o niej mówiłam w poprzednim vlogu, także nie będę się powtarzać. Rewelacja. Teraz skończyłam, a potem czytałam Jeden fałszywy ruch, którąś z nich pierwszą albo drugą, nie wiem. W każdym razie te dwie rewelacyjne. Coben jest po prostu dla mnie mistrz, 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 mistrz. Także te dwie. A wczoraj e, skończyłam Chłopiec z lasu. E, to czytałam trochę dłużej, tamte po jednym dniu, no bo wiadomo, że chodziłam do pracy, także w pracy nie mogę czytać. E, książka była też dość gruba e, i to jest jedna chyba z jego nowszych książek, bo jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Ta była troszeczkę dla mnie przekłamana z akcją, e, troszeczkę bardziej można się było domyślić, o co chodzi w porównaniu z jego innymi książkami, także tamte dwie oceniam na dziesięć na dziesięć, ta osiem na dziesięć, ale tak samo, zobaczcie, dzisiaj jest siódmy styczeń, a to jest moja trzecia książka, także nie mogła być nudna, bo inaczej bym jej nie czytała, bo ja nie umiem się aż tak zmusić, że tak szybko przeczytać książkę, jeżeli mi się ona nie podoba. E, także tą też wam polecam. Ja uważam, że każdą książkę Harlana Cobena warto czytać. E, także trzy już przeczytane, e, w, na czwartej chyba przeczytałam dzisiaj siedemdziesiąt pięć stron i na pewno będzie tego więcej. E, ale też chcę obejrzeć seriale, bo Chicago Fire, Chicago P D i Chicago Med powróciła, a ja uwielbiam tę sekwencję, także myślę, że dzisiaj wieczorkiem sobie obejrzę z maseczką na twarzy. A teraz już nie przedłużam, pokazuję, pokazuję Wam biżuterię i myślę, że już dzisiaj nie będę się z Wami łączyć, po prostu jutro Wam dam sprawozdanie, jak ten dzień dzisiaj się zakończył i ile kosztował samochód, żebym po prostu się nie powtarzała. Także zapraszam Was na obejrzenie biżuterii, a potem widzimy się już jutro. Poczekajcie, tylko Was przestawię. No i mamy. Pierwszą rzecz, rzeczą są te kolczyki. Poczekajcie, może jakoś lampę ustawię, żeby nam więcej światła dawała. Chociaż wątpię. Nie wiem, jak to oprzeć. O, chyba jest nawet lepiej. I te kolczyki są kolczykami ruchomymi. Zobaczcie, jakże, jeżeli chcemy, one mogą być takie długie, ale one są przeciągane. Poczekajcie. Chcę je przeciągnąć. I mogą być takie krótkie, czyli mogą być albo takie długie, albo takie krótkie. Zależy, na co nam są one potrzebne. Potem mamy tą celebrytkę. Celebrytka jest celebrytką potrójną. Tutaj mamy takie e, trójkąciki. Jest gwiazdka, I blaszka. Wszystkie kos-, wszystkie te rzeczy są z firmy T N, T T M albo z U, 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 albo ta firma. Suping chyba to się mówi, jakoś tak. E, do tego e, kupiłam taką bransoletkę na rzemyku. Ta akurat była taniutka, ta akurat dwa funty kosztowała, to akurat pamiętam. Ze zwykłym e, krzyżykiem. Kolejna celebrytka, ta była chyba za trójeczkę, jak dobrze pamiętam. I właśnie tutaj jest, po całej długości są różne ozdóbki. Są po prostu, jest przepiękna. E, takie kolczyki, te kolczyki mi się już podobały ostatnio, ale czekałam, aż będą na promocji. Zobaczcie. I się doczekałam. Te też wzięłam na promocji, bo była ostatnia para. Ja to lubię takie świecidełka. Bransoletka. Zobaczcie, jaka śliczna. Ym, tu był zestaw, celebrytka z kolczykami. Akurat ten zestaw pamiętam, on był za pięć funciaków. Czarny kamień, oczywiście obie pierścio-, pierścionki, kolczyki. I celebrytka idzie tak. Kolczyki asymetryczne, bo jak widzicie, góra tutaj jest serduszko i gwiazdka, a w drugim jest na odwrót gwiazdka i serduszko. Te kolczyki, które mega mnie ciekawią, bo z przodu widzicie tylko to, a z tyłu jest krzyżyk i on wygląda, jakby one po prostu wisiały z tyłu i one były za trójkę. Tu mamy bransoletkę czarną, e, z napisem Love. Też na rzemyku. Ja uwielbiam te bransoletki. Te kolczyki, zobaczcie, mega ciekawe. Z takimi kółeczkami. A jak wiecie, ja lubię rzeczy oryginalne. No i choker. Chokera już chciałam bardzo długo kupić, słuchajcie. On jest na skórzanym czarnym pasku. On był za pięć funtów akurat. Też ksuping i y, z delikatnym serduszkiem. Było też z, takim, z taką dużą ważką, ale ja wolę jednak z delikatniejszym serduszkiem, z tymi cyrkoniami e, i takie właśnie zakup. Także taką biżuterię poczyniłam. Muszę sobie tylko teraz kupić jakąś fajną szafę na biżuterię, bo miałam taką zawieszkę na łańcuszki z AliExpress, ale niestety nie wytrzymuję ciężaru nawet paru celebrytek, także muszę popatrzeć za czymś innym. Kończę, do jutra. Cześć, słuchajcie, witam się z Wami w piątek. W piątek już wieczorem. Nie chciałam cały dzień dla Was nagrywać, bo po prostu stwierdziłam, że nie chcę, żeby ten vlog wyszedł długi, bo wczoraj się dość dużo do Was nagadałam. Także dzisiaj odebraliśmy samochód i koszt tysiąc sześćdziesiąt sześć funtów, także super. Nie będę już dalej o tym mówić. Jest jak jest, samochód zapłacony, jeździ. Na razie z samochodem naszym nie rozmawiamy, nasze auto ma na imię Rocky i jesteśmy na niego obrażeni, także wiecie. Chciała, wczoraj Wam mówiłam, że zaczęłam kolejną książkę, ale Wam jej nie pokazałam. Książka nazywała się Umowa.
I słuchajcie, przepadłam wczoraj z nią. Przepadłam, wczoraj ją zaczęłam, wczoraj ją skończyłam o godzinie w pół do pierwszej. E, nic wczoraj się nie liczyło, YouTube się nie liczył, nie liczyły się moje seriale. Dzisiaj będę nadrabiać, bo książka była świetna. Naprawdę, naprawdę fajna. Bardzo Wam ją polecam. Taka współczesna e, Pretty Woman z gorszym zakończeniem, że tak powiem. Co w tym było bardzo fajnego. Także bardzo fajny. E, historia opowiada o dziewczynie, która jest eskortką do towarzystwa. Bardzo fajny, bardzo Wam tą książkę polecam. A teraz zaczęłam tej samej autorki czytać książkę Złe Towarzystwo. Um, dzisiaj nie miałam czasu, więc jestem dopiero na początku tej książki, ale już mnie wciągnęła bardzo. E, tylko że dzisiaj postaram się jednak troszeczkę nadrobić serialu, e, żeby znowu nie siedzieć do pierwszej rano, żeby nie czytać. E, przyszło mi dzisiaj zamówienie, byłam u mamy. Przyszło mi za zamówienie MORPHIE. Zamówienie z MORPHIE, zaraz Wam o nim powiem więcej. Mm, zamówiłam, zrobiłam chyba z dwa tygodnie temu, tydzień, nie pamiętam już, e, bo była końcówka promocji. E, końcówka naprawdę taka już, tam prawie resztki tylko zostały i udało mi się zamówić cztery rzeczy. Miało być trzy, wyszły cztery z tego powodu, że jakbym zamówiła tylko trzy, musiałabym płacić za przesyłkę, więc bardziej mi się opłacało wziąć cztery rzeczy i zapłaciłam mniej, niż bym zapłaciła za trzy z przesyłką. Słuchajcie, promocja była rewelacyjna, bo na przykład wzięłam paletkę, paletkę Jeffree Stara, e, ale nie pokażę Wam jej w środku, to będzie w osobnym filmiku, e, która ma bodajże trzydzieści sześć kolorów. trzydzieści sześć, tak myślę. Wiecie, za ile ona była? Z trzydziestu ośmiu funtów. Ja ją kupiłam za pięć funtów sześćdziesiąt. Czemu za pięć sześćdziesiąt? Ona była ogólnie na przecenie chyba za osiem, ale kupując rzeczy z promocji zrobili jeszcze dodatkowe trzydzieści procent off. Po prostu na tą resztkę stoku, który im został. Także ta paletka dawałam pięć sześćdziesiąt. Ja Wam tylko w środku pokażę. Ja wiem, że pan Jeffree Star nie jest teraz najbardziej e, popularną osobą przez jego jakieś dziwne poglądy. I ja się tym nie interesuję, co kto robi. E, chciałam zrobić to, zobaczyć tą paletkę. Jest paletka firma MORPHIE, e, współpracująca z kimkolwiek. Oni nie testują produktów na zwierzętach, a to jest dla mnie najważniejsze. A to, co sobie ktoś tam gada, niech sobie gada. E, paletki tak już powstały, także trudno. I zobaczcie, ja Wam tylko pokażę w środku kolory, bo one są po prostu bajeczne. I są, mają piękne lusterko, zobaczcie. Ale więcej o tej paletce na nowym filmiku. Zrobię e, specjalny e, open box rzeczy z MORPHIE. Myślę, że może jutro, jak mi się będzie chciało, zrobię make-up i wtedy bym mogła e, nagrać taki filmik i po prostu przełamać w tygodniu to, żeby nie dawać tylko tych beauty boxów, bo widzę, że średnio je lubicie oglądać. E, do tego zamówiłam sobie szminkę czerwoną, bo nie mam żadnej szminki MORPHIE i jestem bardzo ciekawa. Szminka chyba była za cztery funty po promocji. E, sticka, słuchajcie, highlighter był chyba za dwa czterdzieści. dwa czterdzieści. I to jest boskie. To jest po prostu takie piękne.
Jest to osiem S Morphe, paletka do highlightu, ale ona jest po prostu boska i ona też była na mega promocji. Chyba za nią dałam tylko dziewięć funtów jakoś tak. Ja za całe zamówienie, słuchajcie, czterech rzeczy Morphe dałam dwadzieścia dwa czterdzieści z przesyłką. To oczywiście jest wszystko zamówione na oficjalnej stronie Morphe, oryginalne, nie na żadnych półstronkach. Zobaczcie. Highlightery. Ale swatche sobie zrobimy oczywiście w osobnym filmie. Jestem mega ciekawa. Mam jedną paletkę Morphe, z której jestem bardzo zadowolona. Także jestem ciekawa, jak sprawdzi się ta. Myślę, że zostanie moją ulubioną paletką, bo kolory ma po prostu nie ulubioną. Urban Decay jeszcze jest. Ale myślę, że te dwie paletki będzie można fajnie ze sobą e, łączyć. I jeszcze przyszło mi dzisiaj pudełeczko Rocabox, które sobie oczywiście otworzymy osobno na kanale pewnie jutro, bo dzisiaj mi się nie chce nagrywać. I przyszła mi, przyszło mi zamówienie. E, już czytam piątą książkę e, w tym miesiącu, także idzie mi szybko to czytanie. E, mam jeszcze trochę książek z poprzednich zamówień, ale one mi tak średnio leżą, wiecie, potrzebuję trochę czasu, a te tak teraz zjadam, bo są nowe i takie fajne. Jakiś czas temu złożyłam sobie zamówienie na stronie angielskiej e, polskiej księgarni. Zamówienie całej serii erotyków, które są bardzo polecane na stronie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. A książ-, film, który oglądałam sto razy, książkę oczywiście Bianki Lipińskiej czytałam. Ponoć ta seria jest sto razy lepsza. Ja uwielbiałam Biankę Lipińską i ja wiem, że możecie mnie tu pojechać, że to jest gówno i w ogóle. Mi się podobała, to jest moja opinia i mam do niej prawo. Mi się osobiście bardzo podobała i dzięki niej zaczęłam w sumie pięćdziesiąt twarzy Greya, najpierw było, potem ona. I bardzo mało czytałam takiej lektury erotycznej, bardziej takiej romantycznej, a to jest cały zestaw erotyków. E, tutaj mamy trójkę, trzy tomy i tu mamy cztery, pięć, sześć. Dlaczego zaryzykowałam i zamówiłam całość? Bo nie przeczytałam ani jednej złej opinii. Każda dziewczyna pisała, że to jest po prostu rewelacja. Także e, zamówiłam całą serię i jest to seria Uwikłanych Lauren Page. Za całą serię e, przesyłka była za darmo, e, bo w tej księgarni jak się zamówi za więcej niż trzydzieści pięć funtów, to chyba jest za darmo. E, mnie cała seria wyszła jakoś czterdzieści trzy funty, także niedrogo. E, także nie wiem, a myślę, że najpierw przeczytam te wszystkie książki, które mam. Wezmę się za to, albo może po tej się wezmę, nie wiem, zobaczę, ale mega się cieszę. E, zobaczcie w ogóle jakie okładki. Tutaj mamy takiego pana, tu mamy takiego pana. Ta jest w ogóle przepiękna okładka. No i tutaj w środku, o tak jest, zobaczcie. A, są w środku jakie są okładki. Także mega, mega się cieszę. Jest tu napisane gorąca, niegrzeczna i ekscytująca historia związku pięknej i zadziornej Alany oraz nieziemsko przystojnego miliardera Hudsona. Seksowna opowieść, która przekracza wszystkie granice w miłości i nie pozwala spokojnie zasnąć. Także słuchajcie, no seria powieści, które poruszyły czytelniczki na całym świecie.
E, nie wiem, ile te książki kosztują. Tu na przykład mamy, e, że była promocja ze stu czterech złotych na osiemdziesiąt pięć złotych. I tutaj niby każda z tych książek była po trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt. Em, ogólnie też w styczniu, e, zamierzam złożyć, e, zamówienie z taniej książki, takie porządne, e, tak za sto dwadzieścia do stu trzydziestu funtów, ponieważ mam ze sprzedanych książek ponad sto funtów i na te książki, które kupiłam teraz, mam w domu, mam już tyle kupców, że one pójdą, więc jak sprzedam już je wszystkie razem, to wtedy złożę jedno duże zamówienie, bo tak jak wiecie, z taniej książki przesyłka kosztuje mnie chyba dziewięćdziesiąt złotych, także przesyłka jest dość droga, e, ale wtedy mogę do dziesięciu kilo bodajże dobrać książek, także ja wolę sobie wypełnić tą paczkę i robić takie zamówienie raz na jakiś czas. E, no ale fajnie jest to, że jest ten przepływ gotówki, e, cały czas, że tutaj sobie odkładam. E, właśnie jak ktoś mi kupuje te książki, to ja nie biorę tych pieniędzy, tylko mama mi odkłada, bo to od mamy odbierają, bo mama mieszka w Luton, tam jest prościej po prostu dla ludzi podjechać. Em, wrzuca mi do takiego, do skarbonki po prostu i w tej skarbonce mi się uzbierało właśnie ponad sto funtów. Także fajnie, cieszę się. Jeżeli macie jakieś pozycje książek, e, kryminalnych albo właśnie erotyków, piszcie mi pod spodem, bo ja właśnie będę powoli już wypełniać sobie koszyk. Także czekam na Wasze wiadomości. A teraz już naprawdę będę kończyć, idę sobie poćwiczyć, e, i zobaczymy się jutro, ale jutro tylko na chwilę, żeby już tak, e, w sumie zakończyć dzień, e, bo nie będę Wam pokazywać, e, food haulu, bo nie musicie widzieć, co jem cały czas, bo to jest nudne po prostu. Em, także co? Także widzimy się jutro w sobotę. Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie, już dzisiaj sobota.
Cześć!
Cześć! E, słuchajcie, jest mega zimno, jest minus jeden stopień teraz, o godzinie dwunastej dwadzieścia. E, ja rano byłam biegać, słuchajcie. E, miało być bardziej marsz, e, mniej biegu, ale wyszło więcej biegu, mniej marszu, bo przypomniało mi się, jak fajnie jest biegać. Już dawno nie biegałam, e, także to było takie siedem, siedemdziesiąt procent szybkiego marszu i trzydzieści biegu i będę się starała to bieganie zwiększać. E, także teraz czwartki, w piątki i w soboty, w te trzy dni mojego wolnego będę biegać. E, no bo wiadomo, po pracy jest ciemno i trochę się jednak boję. Nasza wioska jest niby bezpieczna, ale, ale poza tym nie chcę sobie gdzieś nogi złamać, e, po pracy. Także po pracy ćwiczę w domu, a w czwartki, piątki, soboty z rana bieg, a wieczorem normalny trening, także będą podwójne treningi, e, no bo trzeba w końcu porządnie schudnąć. pięć i pół kilometra to jest mój minimalny, e, to jest taki mój, e, dzienny limit właśnie czwartek, piątek, sobota. Jak będę miała ochotę zrobić więcej, to zrobię więcej, a jak nie, to nie. E, mam u-, nauszniki ubrane, słuchajcie, które dostałam na święta od mojej menadżerki, są po prostu megaśne, a okulary dlatego, że mimo tego, że jest, e, minus dwa, minus jeden, to tak słońce daje, że czasem mi ciężko czytać książkę. Więc zaczęłam dzisiaj czytać książkę, to jest ta nowa książka, wczoraj zaczęłam czytać, przepraszam, Złe Towarzystwo, mówiłam Wam chyba o niej i teraz właśnie idziemy na zakupy, e, do Milton Keynes, e, także to jest około czterdzieści minut jazdy, to będę miała co robić, będę sobie po prostu czytać. I myślę, że później, e, z Wami się już zobaczę z domku. Także pozdrawiam. Andre, say something?
Nie.
Nie?
Szkoda.
Why?
Jestem bardziej zmęczony.
Bardziej zmęczony, no jest bardzo zmęczony. Także do później. Au! Kochani, już na wieczór się z wami witam. Wieczór, popołudnie, jest piąta godzina. I nie włączam lampy, nie mam siły. Jestem taka rozwalona, słuchajcie, rozleniwiona tym weekendem. Wypocząć wypoczęłam, nie mogę powiedzieć. E, powiem wam, brakuje mi mojego takiego biegania, że tak powiem, że te weekendy są takie bardziej napięte, a teraz przez to, że tak dużo siedzimy w domu, rozleniwiam się. E, fajnie, że biegam, fajnie, że ćwiczę, ale jednak leniuszek we mnie siedzi teraz i nie jest to fajne. E, muszę się jakoś przekonać mentalnie do tego, że chcę iść do pracy, bo kiedyś tą pracę bardzo lubiłam. Nadal ją lubię, ale jakoś średnio mi się chce tam chodzić teraz. Ale właśnie może dlatego, że nie widzę na końcu tej drogi tego, że coś na mnie tam fajnego czeka. Wiecie, zawsze sobie odliczałam do jakiegoś urlopu, do jakiegoś wydarzenia, a teraz po prostu człowiek wegetuje trochę. Ale nieważne, humor dobry jest, humor będzie dobry, w końcu się coś zmieni na lepsze, także spoko. E, jestem w połowie tej książki. Teraz tylko, słuchajcie, wezmę sobie, zacznę składać tego vloga, żeby on się składał. Jak on się będzie składał, ja sobie pójdę zrobić workout. Um, dwanaście tysięcy kroków już dzisiaj jest, także jest spoko. E, zrobię workout, wrzucę to na YouTube'a, żeby to się przetwarzało i kąpiel. Kąpiel ze świecą i kąpiel z książką. Nie wiem, czy ją skończę dzisiaj, a czy skończę ją jutro, bo nie wiem, czy Andrzej ma ochotę ze mną jakiś film dzisiaj obejrzeć, czy nie. Um, w sumie bez różnicy, mi z chęcią bym przeczytała tą książkę do końca. I podjęłam decyzję, że najpierw doczytam te książki, które kupiłam pierwsze, te siedem książek, zanim wezmę się za serię erotyków, że po prostu jak doczytam je wszystkie, to żeby je wszystkie hurtem sprzedać za jednym zamachem, a potem serię erotyczną ktoś kupi za jednym zamachem. Także tyle już, kochani. Kończę się z, kończę się z wami, kończę. Wy to widzicie o godzinie, ja to opublikuję o godzinie siódmej polskiego czasu, szóstej angielskiego, jutro w niedzielę, czyli jak ja będę w drodze do pracy. Wy pewnie większość z was będzie spała, bo to niedziela, więc nawet jak pracujecie, to pewnie dopiero od jutra. Także życzę wam cudownej niedzieli rodzinnej. Nie łamcie się, że jutro już do pracy. Będzie dobrze, słuchajcie, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. I co? I cieszmy się. Słuchajcie, na koniec wam tylko pokażę kwiaty, które pięknie się rozwijają. Minął tydzień, słuchajcie, one wyglądają po prostu bajkowo. Także jeszcze zobaczcie kwiaty. A jeszcze muszę zrobić pranie. Jeszcze pranie i koniec. Ale dobra, najpierw kwiaty. Zobaczcie. Światło jest beznadziejne, no ale trudno. Różowe, pomarańczowe. A jak pachną, te niebieskie średnio się rozwijają. Zobaczcie, zielone. Widzicie? A te niebieskie coś nie chcą. Ale są po prostu przepiękne. Dobra, ja już kończę. A, nie mogę... Tak, kończę, słuchajcie. Kończę, a w przyszłym vlogu zrobimy coś e, innego. Rozdanie będzie. Także buziaki, papa. Pa.